<clears throat> Witam wszystkich w dzisiejszym materiale. Jest rano, niedziela. <clears throat> Przyjechałem z pryskania od rodziców. Ech, osoby, które oglądały live, pewnie widziały, jak, jak sytuacja wygląda u mnie na gali. A sytuacja wygląda szczerze bardzo źle. Nie sądziłem, że gala się będzie w ogóle tak sypać. Idę sobie jakieś inne buty wsadzę, bo w tych to tak średnio chodzić. Jest, powiem wam, źle. No ale czekajcie, niech ja sobie wezmę buty. Zaraz wam pokażę sobie sad. Jak spaliłem, znaczy no nie sobie. Przypaliłem sad herbicydem do malin. Także już idę pokazuję. Nie sądziłem, że kurde tak będzie ten herbicyd yy, tak będzie gazował. I to nie to, że przypaliłem go, że podczas y, zwyczajnie, nie wiem, pryskania zniosło ciecz. To nie o to chodzi, nie. Cieczy nie zniosło, tylko zwyczajnie ten, ten herbicyd pa- przyparował, parował, gazował. Podlewałem wczoraj maliny. Yy, podlewałem maliny, robiłem w ogóle, poprawiałem nawodnienie. Miałem uszkodzoną magistralę na środku pola. Olatałem się jak głupi cały dzień. To jeszcze i północy później pryskałem. Także już wam w ogóle pokażę wam, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o malinkę. Może z daleka wydaje się, że gówniano, bo jest spalona właśnie spotlightem. Ale zobaczcie. Jest szansa i jest nadzieja, że, <laughs> że coś się uchowa. I że zaczyna to dopiero odbijać powoli. Także mamy początek maja. Malina zaczyna dopiero wyłazić z ziemi. Ponownie, po raz drugi. Oby znowu jej nie upieprzyło jak, jak w kwietniu. Znowu mówię jakieś mrozy. A! Powiem wam, że z tym wszystkim to to już się po prostu chyba trzeba zmienić profesję. Bo to po prostu się robi nudne i nieciekawe. Obserwowałem w tym tygodniu e, YouTuby. Już mam takie zboczenie, powiem wam, e, swoiste, w cudzysłowiu mówiąc, że jak wleci tylko jakiś filmik, e, ktoś doda, to ja od razu Jestem obecny i oglądam. I, po, i no tu chłopaki, chłopaki pokazywali. Krzysiu Prosat, Paweł Płaza, Paweł Kazana, Tomasz G S T K i dochodzę do wniosku, że faktycznie tych jabłek nie będzie za wiele. Jedyne, co mi się nie spodobało, to e, i widzowie, taka próba, e, próba jeszcze naciągania nas, e, sadowników, na to, że odżywianie drzew zapobiegnie jeszcze opadowi zawiązków. Także uważajcie na takie kłamliwe informacje. E, bardzo mi się to nie podoba, jeżeli z ludzkiej tragedii próbuje się jeszcze mm, tak naprawdę na nas zarobić. Jest to nie w porządku, jest to nie po mojemu. E, bądźmy szczerzy. Gówno uratujemy. Już tego się nie da uratować. To, co leci, to zleci. To, co ma zlecieć, to ma zlecieć i żaden cudowny preparat e, nie będzie w stanie tutaj uratować nas przed e, niskimi zbiorami, które naprawdę nam się szykują. Także przestrzegam przed pseudo, przed pseudo jakimiś tutaj filmikami, w którym takie coś jest doradzane. Mi się to nie podoba i to potem. Będę o tym mówił zawsze. Jeżeli coś takiego zauważę w internetach. Obserwuję te portale branżowe i na jednym z portali właśnie ukazał się taki filmik, który ja, ja osobiście krytykuję. Tutaj oczywiście nie, na, nie namawiam do tego, żeby, nie wiem, też jakoś hejtować takie materiały, ale, ale mi się to nie podoba. Mi się to nie podoba. Zobaczcie. Wyłażą dziadygi. Jeszcze, be, jeszcze będą maliny. No, to, po, to obumarło. Woda jest. O kurde, dolało. Ładnie. Dobrze jest. Ech, dobra, teraz wam pokazuję, co się stało po tym właśnie spotlighcie. Jak będziecie używać tego preparatu, to proponuję uważać, bo jest to preparat bardzo, bym powiedział, e, bardzo agresywny. Widzicie? Kropki na liściach. Czekajcie, nie będę pokazywał paluchów, bo znowu dostanę opieprz, że obgryzam. Muszę sobie jak Jarek te kupić. Jak Jarek sobie muszę kupić te wampirki. Zobaczcie. Widzicie? Jak poparzyło. Dostaję nawet informacje od Was, że są takie przypadki po spotlighcie, że zwyczajnie potrafi oparzyć nie tylko ten skrajny rząd, rządek od, od, od herbicydowanego, ale nawet i, o zobaczcie tutaj jak widać, Ale nawet i potrafi poparzyć kilka rzędów w głąb. Sprawdźmy, czy to prawda. Zobaczcie. Prawda. Widzicie? Jak można załatwić sobie ten sad? Oczywiście na zawiązki to wpływu nie ma. Jesteśmy u mojego teścia w kwaterce, w której to jest kwaterka Ligola, w której nie ma Ligola. <laughs> Ale cóż poradzimy. Nie ma nigdzie w tym roku. Pryskanie tu jest eko. A czy grzyba znajdziemy już? Patrzcie się, jeszcze chyba nie ma. Kurde, muszę sobie telefon jakiś kupić. No szlak by to. Yy, wziąłem od żony teraz telefon, nagrywam Samsungiem. Ja chcę coś nagrać. Wczoraj miałem dla was z sadu ode mnie nagrać i kicha wyszła, bo zwyczajnie wystarczającej ilości pamięci. Ta pamięć gdzieś idzie do iCloud z iPhone'a, gdzieś jest w chmurze. Nie mogę tej, nie mogę tego odnaleźć, nie mogę tej teraz usunąć tego z telefonu, bo i z tego iCloud się usunie. Ech, chyba stary jestem, bo już mnie ta technika zaczyna przerastać. Ale niestety w tym roku na nowy telefon się nie zanosi. No i tak by wyglądało. Zobaczcie. No od razu zobaczcie, ile jest ligola. Zobaczcie, ile jest ligola. Tutaj, tuti, jak to majster mówi. Nie ma ligola. O, widzicie? Pusto, pusto, pusto. O, tu był jeden, zerwałem go niechcący. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma nic. Także, także tak to wygląda. No, a jedyna nadzieja to taka, że uda mi się coś tych malin jeszcze tutaj uchować. Jeszcze coś wyrośnie i na jesieni, jak nie wymarzną, to jeszcze może je będziemy rwać. Także powolutku kończąc, jeszcze pokażę Wam, bo miałem awarię na środku pola. Dwa dni tu spędziłem, osiedziałem się, orobiłem się. Nie wiem, jak to się stało, ale poprzecinaliśmy kable chyba glebogryzarką na środku pola. Nie wiem, nie ma winnego ogólnie. O, widzicie, musiałem wszystko, magistrale musiałem odkopywać. I o tutaj był dołek. I zwyczajnie musiałem ten nowy odcinek wstawić i puścić tutaj wodę na szybkości, tak jak jest. To i tak jest ostatni rok. Ta plantacja, będziemy tutaj kasować i sadzić letnie maliny. No i tutaj, nie patrzcie się na to, to się sprzątnie. I tu wsadzona jest malina też. Świeża, jesienna. Tu były truskawki, poznajecie? Pewnie poznajecie.
Podlałem, dzięki Bogu jest dostęp do wody. No i tak, to było spalone, odbija, a to było skoszone. Trzy rzędy były skoszone. I też niby coś odbija, ale no nie, będzie, odbija. Zobaczcie. Widzicie? Odbije. A tu na próbę zostawiłem jeszcze yy, dwa rzędy nieskoszone. Także będzie sobie można porównać. Jeszcze materiał. Na razie nie chcę pokazywać yy, tego, co się dzieje u mnie w sadzie. Opadnie wszystko. Wejdę tam i będziemy liczyć. I będziemy liczyć jabłka. Ile jest jabłek na drzewie, także zapraszam Was na kolejny materiał. A teraz, cóż, lecę odpoczywać, bo jest niedziela. Cześć.